Kuźwa mać!
Jeżeli znudziły ci się gry, które masz, a na nowe brakuje ci hajsu, wbijaj na keydrop kropka p l. Tutaj możesz zdobyć najlepsze gry za grosze. Odbierz darmowe dwa złote. Kod promocyjny w opisie.
COVID dziewiętnaście rozprzestrzenił się po świecie jak terro na daście. To coś obróciło świat do góry nogami. Z papieru, origami. Ten wirus to jedna wielka konfabulacja. Znając ten świat prawdy, dowiemy się za tysiąc lat. Ej, minęły klawe dni, nastały ciężkie. Ze starszego pokolenia powiedzieliby jak czasy radzieckie. Ciężki czas został posmakowany. Szkoda tylko, że mój kanał został zhakowany. Ej, dwa K dwadzieścia, najtrudniejszy rok? Albo w życiu ciężki krok. Światowa gospodarka się rujnuje, może kiedyś się odbuduje. Wszystkie państwa łączą siły, żeby nas na duchu podnosiły. A ty, drogi widzu, wbij do pierwszego linku w opisie, się pomaga, bo każdy ma w sobie weterana, który pomaga, gdy świat tego wymaga. Powiesz mi, kto lub co temu sprostuje? Nie wiem, może po prostu Bóg nas testuje, ej!